Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, dzisiaj trafiliśmy kartę Toty. Po prostu trafiliśmy kartę Toty wczoraj na streamie. Fajna historia, ponieważ było to dosyć niespodziewane, bo to było Toty z paczki, nie z żadnego pika, tylko z paczki, więc za chwilę to zobaczycie. Oprócz tego zrobiliśmy sobie też pika 8, 6 plus razy 4. Zobaczycie również, co z tego wypadło. I co, zagrałem sobie dzisiaj drafcika, ponieważ nie ma zbytnio co grać, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, tyle. Także możecie sobie zobaczyć teraz właśnie, co było na streamie, więc proszę bardzo. Przepalamy sobie pikę, przepalamy sobie Aspasa. Trochę musiałem wydać pieniędzy, więc nie ukrywam, że jakaś fajna karta, która by się przydała do składu, byłaby spoko. Najlepiej karta Premier League. Coś czuję, że to będą same zwykłe karty. Tak, tak czuję. Ale no zobaczmy, może i tak się będę mylił. O! Aguero z Barcelony. To jest głupie pewnie dla niektórych, ale ja wezmę Edersona, żeby mieć darmową kartę. No w sensie, no mógłbym wziąć Oblaka, tak naprawdę. Mógłbym go wziąć, ale z racji, że będę grał Premier League, to biorę Edersona. Dostaliśmy paczkę za 45 koła. Może jakiś zawodnik z Premier League się tutaj trafi. Łokaucik, coś? O! Toty to jest przecież ty. Toty Ramos! Toty Ramos! Skąd on się wziął? Ja pierdzielę, Toty trafiłem. Wiem, to jeszcze była wymienna paczka, ale ja pierdzielę, Toty. Skąd on się wziął? Nawet nie wiedziałem, że można Toty jeszcze trafić w paczce. Ja pierdzielę. Tak więc jak sami widzieliście, no Ramos. Po prostu Ramos wyleciał dosyć, mówię, dosyć niespodziewanie, ponieważ to była paczka za 4 wygrane w drafcie, więc jak najwyraźniej warto grać te drafty, bo jednak są tam jakieś paczki, jakieś piki, więc dzisiaj, proszę państwa, ułożymy sobie drafcik. Zobaczymy, czy coś fajnego. Aha, że mogę żeton zrobić za darmo. Ty, zapomniałem, że są żetony za darmo. Czekajcie chwilę. Dobra, więc moi drodzy, pora na żeton drafta, pora sobie go trafić z paczki z żetonem. Mamy żeton i jeszcze pik i 1000 monet. Wow. No to zobaczmy, odbieramy sobie oczywiście 1000 monet i pik. Pik dla widza, proszę państwa. Może jakiś... Okej. Robimy sobie drafcika, oczywiście robimy sobie zwykłego drafta, jakoś specjalnie nie mam nawet pomysłu, jaki to mógłby być draft. Chyba że ktoś z was ma jakiś pomysł, jaki można robić draft, no to dajcie oczywiście znać w komentarzu. My sobie oczywiście użyjemy żetonu i kolejny draft, który sobie zbudujemy. Także co mamy tym razem? 4, 3, 1, 2, 4, 3, 3, wiecie co? Wezmę chyba 4, 3, 1, 2, bo jest to bardzo bliska formacja do 4, 1, 2, 1, 2. Ja umiem grać tą formacją, więc wierzę, że coś fajnego jeszcze siądzie. Vinicius Junior i George Best. Wezmę Viniciusa, na razie będzie na ławce, co prawda, ale Vinicius Junior 97, 5 na 4. Może ładnie śmigać, nie ukrywam. Może ładnie śmigać, także lecimy oczywiście, nie będzie skrzydłowych. Jest Cristiano Ronaldo i chyba weźmiemy Cristiano. Umiem nim w miarę grać, także mam nadzieję, że będzie spoko. Adama Traore lub Martinez. Martinezem grałem, był całkiem ok, ale Traore jeszcze nie grałem urodzinowym. Możemy spróbować pana Traore. I na pomoże jakaś ikonka, co? O, Bruno Totti. Bardzo ładnie, bo się łączy z Traore, łączy się z Cristiano. Będzie jakieś tam zgranie. Pogba. Okej, Paul Pogba. Weźmiemy Pogbę. Weźmiemy Pogbę, bo jest to dobry zawodnik. Ale może jakaś ikona jeszcze, bo mało ikon coś. Sissoko. Weźmiemy Sissoko i zrobimy teraz taki myk. Plus 3 zgrania. Bardzo dobrze. Na razie to bardzo ładnie wygląda, ale zaraz to się pewnie popsuje. Jeszcze nie. Jeszcze jest Reguilon, który się również nam przyda. Jakiś Hiszpan, coś, Carvajal.
Okej. Dani Carvajal, połączy się to w sumie Hyperlink tak naprawdę, może jakaś ikonka jednak. Sanchez też się przyda, Sissoko, ty, naprawdę fajny draft. Jeszcze na bramkę Joris i będzie w sam raz. Ale nie ma Lorisa, jest Alisson, to zgranie 91 ratingu, jeden z lepszych draftów do tej pory. Okej, i jeszcze Sterling urodzinowy, nice, szkoda, że tutaj skrzydeł nie ma, powiem wam, ale z ławki będą wprowadzani, to na pewno. I może teraz jakaś ikonka Garrincha, czterech wspaniałych skrzydłowych, których możemy sobie wprowadzić z ławki. Naprawdę piękny draft, po prostu. Jeszcze Łukasz Fabiański, jeszcze Oblak, żeby był większy rating. I może teraz jakaś ikonka tutaj niestety nie Camavinga, okej. Solidnie, ale może w ostatnim wyborze jednak coś fajnego na sam koniec. Martinez 8-4, 191 draft, nie wiem jaki jest rekord, szczerze wam powiem, ale no tak. Tak wygląda nasz drafcik. Będzie wprowadzony oczywiście z ławki, myślę, że Vinicius. Co prawda nie wiem za kogo. <laughs> Myślę, że Bruno damy sobie na SP zamiast Ceballosa i po prostu Vinicius pójdzie na SP. Tak myślę, że możemy zrobić, w razie czego za Traore może też wejść ktoś inny. Okej, pierwszy oponent na dzisiejszym odcinku i zobaczmy. O kurcze pieczone. Eusebio, Pele oraz Gullit w Optimusie. Ogólnie wczoraj na streamie doszliśmy do finału, niestety przegrałem, ale tym składem, który użyliśmy wczoraj, doszedłem do finału, więc proszę Państwa, wszystko jest w naszych rękach. Zobaczmy, Adama Traore, może coś wymyśli. Oj, no patrz, to jest żółta kartka co najmniej. Panie Aleksie Sandro. Okej, może tutaj Sissoko z główki, Sissoko z główki. Okej, no nie spodziewałem się, że to akurat Musa Sissoko będzie tym, który strzeli bramkę dla naszego zespołu, ale okej. Rzuty rożne tutaj, wiecie, jest taka trochę loteria z mojej strony, bo nigdy nie mam pomysłu na rzut rożny. A proszę bardzo, mamy brameczkę i jeszcze podanie do Viniciusa, lewa noga i to jest bramka na 2-0. I to będzie rage quit, po prostu. Siódma minuta. <laughs> Siódma minuta i mamy już drugą rundę z buta. Okej, dobra, więc szybko drugi oponent znaleziony, tym razem Pele, Ronaldinho, Cristiano Ronaldo, Toty. Okej, tyle widziałem. Zobaczymy, czy będzie ten mecz trwał dłużej niż 7 minut. Mój błąd. Niedobrze, co? To nie może wpaść.
Aha.
Aha, całkiem realistyczne, nie ukrywam. Przecież Alisson był... Jak? No, ja w ogóle tym Alissonem nie wychodziłem, to jest po prostu... A, dobra, no, odrobimy, spokojnie, odrobimy, ja w to wierzę. O, ale błąd, to będzie 2-0, niestety. Albo nie, albo tak, albo nie. Okej, nie wiem, co nam obrona zrobiła, ale na szczęście ciągle tylko 1-0. Możemy to nadal odrobić, możemy to odrobić. Pyk, Vinicius, tam był faul, oczywiście, ale gramy dalej. Vinicius, tam jest jeszcze Bruno Fernandes, lewa noga i to musi być gol. To jest Toty Bruno Fernandes. No po prostu jak widzę, że taką piłkę ma Toty Bruno, ja wiem, że to jest gol. No to musi wykończyć. 1-1. Pogba, ładna akcja, Cristiano. Piłkę zabrał Vinicius i to jest... To nie jest gol. Jakim cudem to nie jest gol, to nie wiem. Ale to jest Adama Traore. I to musi być gol. Nie wiem, no naprawdę nie wiem, co tu się stało. Po prostu jest gol. 2-1 do 15 minuty, ale <laughs> to nie jest mecz, który zapamiętam dobrze po prostu, ale jest 2-1. To lecimy. Adama Traore.
Okej, nie ma faulu, on to musi sam chyba wykończyć. On to chyba musi sam wykończyć, proszę Państwa. Adama Traore, prawa noga, piękne. To zejście hokus pokus zrobiło całą robotę, proszę Państwa. Generalnie jeśli wygramy ten mecz i kolejny, czyli jeśli dojdziemy do finału, to będzie jeszcze pik, proszę Państwa. Będzie jeszcze pik plus 8-4, także myślę, że warto się postarać w tym drafcie, naprawdę warto się postarać. Ale świetna akcja. O Jezu, Pogba, koncertowo. Koncertowo to zepsuł. Co to było? Karny. Dobrze, Cristiano. Oj, to będzie rage quit chyba. To będzie rage quit. Tylko pytanie, czy mogę wykonać jeszcze tego karnego? Mogę. No to strzelamy. Bruno Fernandes. Z prawej nogi w prawą stronę. 4-1 i to będzie rage quit chyba, nie? Dobrze mówię? Drugi rage quit z rzędu. Ten odcinek będzie tak krótki. Doszliśmy do półfinału, a ten odcinek nagrywam dopiero 15 minut. No dobra, to półfinał. Dosyć szybciutko. FC Hamad, Nazario, Optimus i Tots Neymar i Pele 9-8. O kurcze pieczone. No gość pewnie coś tam sobie nastrzelał tymi zawodnikami. No dobra, spokojnie. Dlatego Nazario trzeba będzie uważać, bo ja już wiem, że będzie na niego... On na pewno będzie na niego grał, to jest pewne po prostu. I zobaczmy. Bruno, podanie do Traore. W tempo na pewno nie było spalonego. Adama Traore to wykończy Adama Traore. 1-0. Ładna akcja z Fernandeszem. 1-0. Oho, dobrze Sissoko. Świetnie, nie ma przejścia. Żaden Nazario tutaj nie może przejść. Mam taką nadzieję. Pele? O Jezus. O Jezus, jak to poleciało. Okej, Adama Traore. Schodzimy, schodzimy, dobrze, dobrze, dobrze. I to musi być gol, panie Cristiano, to musi być bramka. Piękna akcja Traore, utrzymał się przy piłce i 2-1, kurczę, jest okej, jest stabilnie, powiem wam. Da się zrobić akcję, ta formacja 4-3-1-2 na razie, powiem wam, no to był dobry wybór, żeby wziąć tę formację, bo naprawdę czuję, że się gra bardzo podobnie do tej formacji jak 4-1-2-1-2. Okej, Traore, tutaj troszkę na skrzydełku, zobaczmy. Traore i to jest rzut karny. To było, myślę, że takie solidne 1000 IQ w moim wykonaniu. Bruno, w prawo spróbujmy. I to jest brameczka. 3-1. Coś pięknego. Naprawdę wszystko praktycznie w tym drafcie aktualnie mi wychodzi. Oj, to będzie bramka. No i to się wszystko zemści niestety. No Neymar tego nie może nie strzelić tak naprawdę. Wow, to był Tots Neymar. <laughs> Jakim... Nie wiem, po prostu szczerze aż mi szkoda gościa, bo jak takiego czegoś Tots Neymar nie strzela, no to coś z tą grą jest chyba nie tak. 4-1. Nie, no gość został porobiony bez mydła w tej akcji, po prostu. Mamy półfinał. Znaczy finał w zasadzie. O, jednak Nazario. Jednak zdołał jedną bramkę strzelić. Dobra, więc moi drodzy, wygrywamy 4-2, meldujemy się w finale drafta. Mamy też pika plus 84, do którego przejdziemy za chwileczkę, ale najpierw muszę skorzystać z toalety, bo nie ukrywam, że cały ten mecz musiałem być mega skupiony, bo no nie będę wam mówił, może ktoś wie, po prostu zaraz przyjdę. Okej, już z wami jestem, także spokojnie. Mówię, tak jak mówiłem, mamy pika, jeden z 4 plus 84. Mam nadzieję, że to będzie po prostu karta z Premier League. Gdyby to był na przykład urodzinowy Traore, byłbym przezadowolony, bo mi się naprawdę świetnie nim grało, więc zobaczmy.
Czy będzie? Urodzinowy Traore. Nie, ale jest Reece James. Ej, bardzo dobrze, ponieważ Reece James myślę, że nawet na SO możemy sobie go na spokojnie dać. I zobaczmy, z kim się zmierzymy. Flick kick. Okej, Zidane, Sterling, Best, Kane, coś tam widziałem. Fajnie byłoby wygrać drafta, powiem wam, bo dawno drafta nie wygrałem, więc chciałbym jakieś też paczki mieć fajnie dla was na dzisiaj, także postaram się. Oho, czyżby? Oj, to chyba będzie jeden... O Jezus, o Boże, Alisson. W sensie nie wiem, że to była dosłownie cała jego wina, ale on się źle ustawił strasznie tutaj. Trzecia minuta, 1-0 w plecy, co tu się wydarzyło? I to jest gol. To będzie niestety chyba 2-0. Alisson nawet się nie ruszył, nic tu się nie dało zrobić, niestety. Ma lepszych zawodników, myślę, że możemy to powiedzieć sobie szczerze. Ma lepszych zawodników, Firmino 9-9, tam jeszcze był Sterling ten Summer, kurczę. Może teraz Cristiano broni Traore, dobrze, że to piłkę w ogóle wyłuskał Traore, bo już jakby tej piłki nie przyjął, to po prostu bez szans, żeby to wpadło. 2-1. Środkowanie. I to jest gol! Przecież widziałem obok bramki. To jest gol, Cristiano. To musi być... Ja pierdzielę, Cristiano.
Otóż nie.
Cristiano to jest setka. Ja wiem, że to jest lewa noga, ale to jest setka. No nie ma się w ogóle... Nie ma wytłumaczenia. Traore znowu na pustą bramkę. Ja nie wiem. Ja nie wiem, ale jest 3-2. Znowu jedna bramka różnicy. Podanie. Bruno, to musi być gol, panie Bruno. To musi być bramka. Mamy to 3-3. No jak Bruno się zejdzie na prawą nogę, tak naprawdę to już możemy po prostu zaliczyć to jako bramkę. O, Vinicius. Oj, to musi być bramka, panie Vinicius. Wiem, że on się ruszył. Kurde, myślałem, że się... No zepsułem tutaj, po prostu zepsułem. Szkoda naprawdę, bo widziałem właśnie, że się ruszył, ale miałem nadzieję, że jakoś to nie było aż tak mocno ruszone. Zmienimy Cristiano Ronaldo, bo niestety dużo, dużo chyba nie zrobił w tym meczu, z tego co widziałem, więc damy sobie oczywiście Sterlinga. Damy sobie Sterlinga na atak. Okej, zobaczmy. Raheem Sterling. Raheem Sterling i to jest rzut karny. To nie jest rzut karny! Nie, no chyba to są jakieś jaja. Widzicie sami. Gość dosłownie zrobił ślizg, skosił mnie w polu karnym. Jak to działa? Bruno, karny! No i to jest karny. Dostaliśmy wreszcie karnego, którego nam odebrano. Dobra, czyli dobrze wiecie, gdzie strzelamy. Strzelamy sobie oczywiście w prawo. Na razie 3 karne i 3 w prawo. Wszystkie weszły. 4-3, 10 minut, żeby utrzymać wynik spotkania. No zobaczmy, czy się uda. Spokojnie. Firmino. Neymar i Alisson broni. Piękna interwencja. 5 minut. Oj, to może być... I to jest gol. 4 minuty przed końcem. O, ale piękne podanie Viniciusa. Leć, Traore. Leć, jesteś szybki. Wiem, że masz troszkę mało kondycji, ale może... Nie wybijaj, proszę.
Nie ma.
I wybił. I wybił. Vinicius. Musisz to zrobić, Vinicius. Musisz to zrobić. Lewa noga. 5-4. Będę pomijał te cieszynki, bo jeszcze sporo czasu zostało. Ale wygrywamy. Jest dobrze.
Nice, świetna piłka. Bruno. Spróbuję dośrodkowania, tam jest Sterling. Sterling, 6-4. 6-4, proszę Państwa. Mamy dwie bramki przewagi, ale jeszcze się nie będę cieszył. Bo jeszcze druga połowa przed nami. To się jeszcze może wszystko zdarzyć tutaj. Rage quit! Ja tutaj resetuję kamerę, a gość wychodzi z meczu. Ty, co jest grane? Wygrywamy finał, tylko żeby były dobre paczki, żeby nie było 2 razy 25, to byłbym przeszczęśliwy. Proszę was. Paczka za 100K! Kiedy ja ostatni raz paczkę za 100K dostałem? O kurde! Dobra, tylko żeby był walkout jeszcze w środku, to w ogóle będzie super. Dobra, no to lecimy, proszę Państwa. Otwieramy oczywiście te paczki. Trafiliśmy też Jamesa z pika, więc elegancko, proszę Państwa. Także, proszę Państwa, paczka za 100 tysięcy monet. Dziękuję bardzo za oglądanie tego drafta. Wspaniały był to odcinek generalnie, ogólnie rzecz biorąc. I zobaczmy, żeby po prostu był walkout. Nie wiem, jak nie będzie walkoutu, to już wiem, że będzie źle. Będą wiadomo jakieś tam karty na przypałkę, ale chcemy zobaczyć. No tak. Ale może 8-5? Byłoby przyjemnie. 8-4 Azpilicueta. Kurde, no był taki potencjał. No pierwszy raz dostaję paczkę za 100K i... No niestety. No dobra, mam nadzieję, że te karty są coś warte chociaż. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się już oczywiście jutro na nagrodach za G2. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.